Jestem w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Toruniu, przy ulicy Marii Panny bodajże. Zobaczcie, to jest gotyk. Tutaj gotyku jest pełno. To jest ołtarz barokowy, bo oryginał jest w muzeum bodajże. Stele są po bokach. O tutaj i 20-metrowe witraże. Tutaj i krzyż. Aha, co jeszcze? No to jest wszystko. Czuć wiekowość. I jeszcze jest krzyż XVI wiek, odrestaurowany oczywiście. Najstarsza rzecz. Także jak jesteście w Toruniu, to największy ten kościół.